Siemka, siemka, z tej strony Krzychu. Witam ponownie na kanale Grajbuda kropka p l. Moi drodzy, wszystko zaczęło się od tego, że Damian miał gest i podesłał mi Nintendo Wii. Zresztą wiecie już, kto ogląda moje filmy, że tak, ostatni filmik jest właśnie z unboxingu tego Nintendo. Przyjeżdżam dzisiaj z pracy, bo te dwie akurat dwie paki, co tu są, to mniej więcej wiem, co w nich jest, ale tu dostałem jeszcze gifta od Retro Kaszub Fana, który tak a propos też ma swój kanał, więc jeśli ktoś zainteresowany, może do niego sobie na kanał wejść, też zajmuje się y, wszelkiej maści y, sprzęt, sprzętami retro, pokazuje tam swoje zakupy i tak dalej, więc polecam. Retro Kaszub Fan. Dzięki Ci za, mm, za tą niespodziankę. Nie wiem, co tam jest. No właśnie, bo przyjechałem z pracy, leży mi przesyłka na biurku. Nie spodziewałem się, tak szybko to dojdzie, nie? A tu zakupione są y, różne rzeczy do właśnie tej konsolki Nintendo. Y, ja już mniej więcej wiem oczywiście, co tam jest, ale łyknę sobie kawy, wasze zdrówko, i będziemy rozpakowywać. Mam tu kozik. Od czego zacząć? Może zacznijmy od, może od tej. No, ciekawe. Muszę patrzeć na telefon tu, jak to się nagrywa, żeby nie było tak, że będzie widać tylko jakiś kawałek mojej ręki i tak dalej. Dobra, otwarłem. To zakupiłem na... Prawdopodobnie, jak myślę, co to jest, zaraz zobaczymy. Ale chyba tak, to będzie to. Tu powinno być Nunchako, oryginalne, yy, zakupione na... Ale drogo lokalnie. No i pierwszy raz to będę miał w ogóle w rękach. Zobaczcie. Kurde, dziwne. Tu analog fajnie chodzi, to wszystko. W jakim to stanie? No w miarę w stanie. Tu jest opaska. No, popatrzcie. Na jakie to baterie w ogóle jest? Tu niby wszystko ok. Podobno oryginalne te y, nintendowskie, te nunchaka są nieporównywalnie lepsze, bo te chińskie podobno tracą y, synchronizację, coś takiego. Zobaczcie, na jakie baterie, bo kupiłem dzisiaj duże paluchy i na duże paluchy jest. Nie było zalane nigdzie? Chyba nie, jakieś tam są ten. Y, jakieś są tam tylko paprochy.
Z tego co widzę. Dobra. Jaki to model tego w ogóle jest? R V L zero zero trzy. Widzicie, o. No dobra, jeszcze tą wtyczkę obczaję. Bo kurde, pierwszy raz tu mam... Tu chyba się wciska jakieś zaczaski dokładnie. No, ciekawe jak się tym będzie sterować. No dobra. Chyba tak, okej. Teraz się przyjrzę temu czemuś. Nie wiem, w której ręce się to... W lewej chyba, no analog jest do lewej ręki. Dwa przyciski. Ten górny to taki trochę, kurde, jest w położeniu takim trochę dla mnie yy, dziwnym. No w miarę to. R V L zero zero cztery. To ma oznaczenie tutaj takie nie będzie widać. Dobra. To mamy to. Odłożę to na bok na razie. Nunchako jest. Czyli do skompletowania yy, do skompletowania yy, konsolki jeden krok wykonany. Dobra. Tutaj będzie więcej przedmiotów, prawdopodobnie. I co się martwię, to zaraz wam powiem, jak to będę miał w ręce, o co chodzi. Bo Retro Kaszub mi napisał jedną pewną informację, ale to zaraz. No dobra, rozpakowujemy. I tu mamy paragony i różne rzeczy. No dobra, paragon niech zostanie we, wor- we worku. Co tu jest? Aha, tu powinna być karta pamięci do GameCube'a. ośmiomegowa. Oczywiście nie oryginał chyba. sto dwadzieścia trzy bloki. Nie wiem jaka była w oryginale GameCube. szesnaście mega, osiem mega? Nie wiem, nie mam pojęcia. Wiem, że będzie można na softmodzie też yy, sobie sejwować yy, sejwować normalnie w jakichś wirtualnych kartach. No ale ja wziąłem yy, taką kartę, no żeby mieć jakąś tą kartę. Dobra, to odłożymy na bok. Lecimy dalej. I co mnie tu ciekawi? Właśnie. Tu będzie padzik, widzicie. Zamiennik oczywiście i Retro Kaszufami napisał, że też taki zamiennik, znaczy nie wiem czy akurat taki, że miał zamiennik, czy zakupił zamiennik pada do GameCube'a i nie działał na Wii. Na Wii, tak myślę chyba, tak pisał. No zobaczymy, jak to się będzie miało z tym padem. Jak nie będzie działał, no to sobie załatwię oryginał od kumpla, może pożyczę nawet, yy, czy kupię. Fajny czerwony, przeźroczysty kolor sobie wybrałem. Oczywiście ja już grałem na y, padzie od GameCube'a kilkanaście chyba lat temu.
Dziwne to jest, ale niektórzy twierdzą, że to jest jeden z najbardziej wygodnych padów w historii konsol. No ciekawe, jak to będzie działać. Czy będzie działać. No widać, że to nie jest to samo wykonanie, co, co w oryginale. Ten plastik jest taki, ale nie skrzeczy, nie skrzypi, jak go ściskam. No nieważne. Zobaczymy, czy to będzie w ogóle działać z tą konsolą. Silnik, o, wibracji widać tu pod spodem. Zobaczmy, jaki długi przewód jest, bo chyba nie za długi. Cienki jest w każdym bądź razie. No zobaczmy, ile to będzie miało długości mniej więcej. No za długi to on nie jest. Nie wiem ile, z półtora metra będzie miał. A zobaczmy, jak go wpiąć tutaj do, do portu konsoli. Tu jest pierwszy port. No pasuje, zobaczcie. No ciekawe, ciekawe. Tak się prezentuje pad pod GameCube'a i mm, znaczy pod gry z GameCube'a. A może będzie działał, no zobaczymy. Odkładam na razie. Tutaj powinien być, nie wiem, sensor. Sensor bar, tak się chyba to nazywa. Zobaczmy. Strasznie to malutkie. Myślałem, że to będzie większe, szersze, a to jest malutkie. Hmm. Made in P R C. Wiadomo, jaki kraj. Jest i ten y, sensor. Jego można przykleić na telewizor. Cieniutki kabelek i taki tutaj o, czerwony. Gdzie się go podłącza? Zerknę na konsolkę. Chyba z tyłu to było. O, tutaj. Tutaj jest taki o gniazdo. Ale go trzeba tak wpiąć. O, w ten sposób chyba. No. No to mamy sensor. Kolejny srebrny taki, kurde. Wiadomo, że to nie oryginał, ale podobno, że daje radę. To mamy kolejną część do konsolki. Sensor. Co następne? Następne jest kabel. Ale nie yy, kupiłem Wii H D M, H D M I, bo poczytałem troszkę, że przekłamuję kolory. A jeżeli ja mam skaler i wszystkie konsole lecą z R G B, więc kupiłem kabel R G B do europejskiego Wii. Wygląda, kurde, na gruby, zacny. I też dość, dość ciężki jest. Ciekawe. No, rozerwę to.
No zobaczcie. Kabel R G B do konsoli Wii w kolorze szarym. I tu mamy wtykę. Zobaczmy. Yy, yy, yy. Tak chyba. No i mamy kabel R G B, nie? Ja to pod skalę sobie podłączę i tak jak moje retro konsole Dreamcasta, Saturna, czy, czy PlayStation dwa, czy Xboxa klasycznego, to takimi kablami R G B właśnie odpalam. Więc nie kupiłem Wii H D M I, bo mi to jest niepotrzebne. Mam po prostu skaler, nie? Więc kabel nie był, cena, różnica w cenie nie była duża, więc... Ale wygląda zacnie, twardy, kurde, znaczy twardy, gruby, ciężki, no ciekawe. Dobra, to mamy to następne. I tu chyba już jest tyle w tej paczce. Teraz jestem ciekawy, co, co tam Retro Kaszub Fan włożył mi do przesyłki. Dos-, dosyć taka ciężka. Pudełko czuję, może jakaś gra, zobaczmy. Roz-, rozcinamy. Oczywiście jeszcze raz dziękuję Retro Kaszub Fanowi za podarunek. I to widzę, że już są dwa pudełka. Nie wiem, co to będzie, bo mi tutaj przeszkadza bąbelkowa folia. Avatar. Na podstawie gry tej bajki gra. I Boogie Superstar. Co to jest? Do śpiewania coś. O, to w to nie pogram, bo ja śpiewać nie umiem. czterdzieści piosenek, ale już jest jakiś zaczątek. Nie, nie będę miał samych y, oryginalnych gier z internetu. <laughs> Tak się prezentuje. Jeszcze raz dzięki y, Retro Kaszub. Zobaczmy do środka. Proszę bardzo. Oczywiście płytka w fajnym stanie. Zobaczmy awatara. O, wyleciała mi płytka, ale też w dobrym stanie płytka. Normalne ślady użytkowania. Jeszcze raz dziękuję y, Retro Kaszub Fanowi. To się tak prezentuje. Jeszcze tą kartę bym wyciągnął y, z blisterka. Może by ją tu naciął albo coś. A tam. Coś tutaj zrobimy, jakąś operację na żywym organizmie. Żebym sobie tylko palucha nie przeciął, bo już jeden paluch jest obklejony. Czekajcie, muszę sobie tu oprzeć, bo boję się, że sobie coś zrobię tym nożem. No dobra, mam. Mamy. Tylko żeby to wyciągnąć jeszcze. Wyłajże. No. Memorka. Malutka. Leciutka. Zobaczmy, jak to tam się będzie wpinać. Tutaj mamy.
I ciach. Jest. No i gra. Gitara. Tak, jeszcze mi będzie potrzebna karta S D, bo podobno ma konsola soft mod, ale żeby te programy wszystkie uruchamiające chyba mieć, to trzeba y, tę kartę jeszcze wgrać jakieś oprogramowanie. Y, w każdym bądź razie mm, może sobie włączymy. Nie wiem, czy można będzie sterować, y, ale nie, no mam nunchaku, to powinno chyba sterować w tym awatarze tym nunchakiem, czy jak? Nie wiem. Będziemy próbować sobie to uruchomić. Yy, także przechodzimy do stanowiska bojowego. Aha, miałem to po wszystko po, postawić. Także takie zakupy się tutaj dokonały. Czekajcie, muszę się, bo mi się to pometłało. O! Takie się zakupy dokonały. Tak się to wszystko prezentuje. Jestem najbardziej ciekawy tego joypada, czy rzeczywiście będzie działał, czy nie. I jeszcze kabel R G B. Dobra, przechodzimy do stanowiska bojowego i będziemy coś próbować załączyć, tak? Ok. Biurko przygotowane, telewizor włączony. Tu zobaczcie, o. Będziemy sobie podłączać pierwsze podłączenie. Pierwsze podłączenie. Czekajcie, niech się zrobi ostrość. O. Zasilacz mam już podłączony do, do wtyki. Telewizor C R T, coś mi się kurde z nim dzieje. Za rzadko jest włączany chyba. No ale nic, dobra. Załączamy kabel R G B. Załączamy zasilanie. Załączamy ten sensor. I nie wiem, czy mam podłącz... O, świeci dioda. Dobry znak. Czekajcie. Oj, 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 bo mi gry spadną. No, mam, dobra. Wezmę gry na razie na bok. Zasilacz. Żeby było widać konsolę. No dobra, teraz y, trzeba włożyć y, do tego wynalazku baterię. Z tego, co wyczytałem, to tu jest y, synchronizacja tego nunchaka z konsolą razem z tym czerwonym tutaj pod klapą. Tu jest taki czerwony guzik tu. No i spróbujemy to zrobić. Zaraz zobaczymy. Oj, dobra. Aż jestem ciekawy, jak to włączę, jak to będzie. Tylko tę baterię, bo baterię sobie też kupiłem. Mam tutaj. Więc rozetnę nożykiem.
Przygotowałem się na wszystko. Nie wiem, czy mam włączać tą kartę pamięci od razu, czy nie. Może najpierw tak załączymy konsolę. Hmm, tylko włożę baterię. Czyli tak. Ciach. Hmm. I tak. Tak. Plus, plus. O, dość ciasno to wchodzi. Aha, nie będę tego... No dobra. Załączam konsolę. Uwaga, uwaga. No, coś się pokazało. A, to continue. Zaraz. Muszę to zesparować, tak? Jak to mam zrobić? Tu przytrzymać i tu przytrzymać, czy jak? I chyba już, co? A, no to ten. O, jest. Działa. No i zobaczmy, co tu jest. Hmm. Jak ja to mam przestawiać? Jak ja to mam przestawiać? O, widzicie, telewizor mi się psuje. Którym ja to mam przestawiać w ogóle? Machać tym, czy jak? Aha, prawą ręką po prostu ten. Sorry za jakość, że miga wam ten telewizor. Yy, bo to tylko będzie początkowe uruchomienie. Yy, zobaczę, co tu mam. Yy, Wii Backup Channel. Co to znaczy Backup Channel? A którym się przestawia? Aha, tutaj. Czyli co mam wcisnąć? A? Aha, A. Homebrew Channel i tak dalej. Więc co ja muszę teraz zrobić? Chyba muszę jakimś, jakiś... Hmm, żebym mógł coś wrzucić, jakieś backup channel. No wejdźmy tu. Co to jest? Aha, czyli kopię mogę tu odpalać, tak? A, Please insert disk, Wii menu Wii. No dobra, tym nie mogę. Co to jest? Photo Channel, Wii Shop Channel. Nawet, że to chodzi fajnie. Może włączę grę, nie? Na początek. Zobaczmy, jak to będzie się grać. Innymi rzeczami będę się zajmował później. Konsolka cichutko pracuje. Ciekawe jak z grą, czy coś będzie słychać. Włączamy tego awatara od Retro Kaszub Fana. Dobra, wciągnęło. Łyknął jak pelikan. Szkoda, że nie widać, kurde, bo to miga strasznie. Ten telewizor. No ale nic nie zrobię, panowie i panie. No i co tu mam wcisnąć to? Disc Channel. Awatar jest. No dobra. Start.
Udało się pierwsze uruchomienie. Dzięki Damianowi. Dzięki jeszcze raz Ci za, yy, za tego sprzęcika. Dzięki Retro, Retro Kaszub Fan za yy, gierki. No dobra, zobaczmy, jak to się będzie. Dobra, opaski nie zakładam, bo nie będę tak machał chyba, żeby to yy, zgubić. Tak mi się wydaje przynajmniej. Ciekawe, czy można grać w ogóle tym klasycznym y, padem, nie? W, na przykład w tego awatara. Zaraz to wszystko sprawdzimy. No dobra, przyspieszymy. Muszę zajrzeć do tego telewizora, co się tam dzieje. Kondensator pewnie jakiś albo coś. Press A. No to lecimy. Co tu mam robić? Aha. New game. Continue bez save'owania.
We have traveled far since joining Aang on his journey of
Sorry za jakość telewizora, ale wiecie, o widzicie, z nim się coś dzieje.
We have met many.
Troszeczkę się mm, pierdzieli, no niestety. A jeszcze co do karty S D. Kupiłem kartę S D sto dwadzieścia osiem giga specjalnie do yy, tego Wii. Ale na ale drogo, oczywiście nie zwróciłem uwagi i mi będzie szła z Shenzhen osiem dni. Ale mam tutaj na stanie trzydziestodwugigówkę, więc się pobawię. A następny live'ik pewnie zapodam z Wii, yy, ale to będzie gry na GameCube prawdopodobnie. Tylko muszę najpierw zobaczyć, jak to się robi, co się robi i czym się robi. <laughs>
Bless you, Appa. I'll find some.
Dobra, skipujemy. O co tu kaman? Nie wiem. Aha, ruszam tym, czyli steruję tym, tym gruchą, czy jak to się tam nazywa. A tak. No dobra, udało się. A tym co robię? Tym na razie nic.
I am General Fong.
A jak się wychodzi do menu? Home chyba. Dobra. I co tu mam zrobić? Aha, tu mam pokazane baterie. Wii menu. Dobra, wychodzimy.
Chciałem podłączyć ten padzik od tego, od kartę pamięci. To wyłączę konsolkę. Da się tu wyłączyć tym? A co to jest? Wii Options. Hmm. S D Card Menu. Nie mam karty S D na razie. Także, także sobie zrobimy taką akcję, że wyłączę konsolę na razie. I podepnę, yy, podepnę, o, klapka mi się wypięła. Podepnę ten pad i kartę pamięci. Co by już było, to cholera na telefon. Co by to było już podpięte. I zobaczymy, co się będzie działo. Czy będę mógł sterować padem z GameCube'a, czy nie? No dobra, załączam. A. To tutaj nie działa. To nie wiem, czy to tylko będzie działało w grach na GameCube'a. Na tym włączaku działa. Tutaj też nie działa. I tu też nie działa. Więc trzeba będzie zarzucić jakiś, yy, jakąś grę na GameCube'a po prostu i sp- sprawdzić to, czy ten pad będzie działał, czy nie. Jeszcze jest możliwość grania w, yy, na padzie z U S B, jakby co. Mam taki niby a la Xbox trzysta sześćdziesiąt, który, mm, który mam pod U S B, więc będziemy coś próbować, nie? Yy. Albo jeszcze będę musiał kupić klasycznego pada takiego do Wii, nie? Bo są takie. Chociaż mogę tym sterować, nie? Backup launcher, czyli kopie zapasowe. Hmm. A tutaj mamy kartę S D, card menu. Zobaczmy, co, co tutaj jest. Not in inserted card slot, czyli jak tu zarzucę y, kartę, sobie zrobię FAT trzydzieści dwa prawdopodobnie i na przykład y, folder games i zarzucę na przykład y, grę z GameCube'a, to powinno chyba działać, co? Tylko jakimś chyba specjalnym programem to trzeba robić, nie wiem. Doczytam, popatrzę i wszystko się dowiem. Także tak się prezentuje moje Wii, świeżo y, odpalone. Pierwszy raz w życiu odpalone moje Wii.
Konsolka się prezentuje fajnie. Jeszcze pod spód y, nóżki takie sobie kupiłem, y, przyklejane z takie y, z gumek, bo tam y, na śrubki były te otworki bez, bez nóżek i sobie te nóżki tam fajnie wkleiłem, ale to mało istotne. Dobra, no to na dzisiaj to było tyle. Ja próbuję, mm, próbuję coś na GameCube'a wgrać. Chciałbym zagrać najbardziej w F zero. Mm, no i sprawdzić, czy ten, czy ten pad będzie działał, czy nie, bo jestem ciekawy tego. Jak nie, to będę musiał załatwiać origina-, Origination Z. No to to by, by było na tyle. Trzymajcie się jeszcze raz, dzięki yy, za konsolę, za gry. Siemanko, do następnego. Czekajcie na live'a z Wii.